Proszę bardzo.
Takie pytanie, teraz trochę bardziej na temat. W związku z tym, że powiedzmy nie ma za bardzo co liczyć na ZUS, bo wiadomo jak będzie, że system prędzej czy później się wywróci, bo no, matematyka jest matematyką. Zresztą sądzę, że nie ma za bardzo liczyć co na pieniądze w bankach też czasem, bo to też jest powiedzmy jakaś rodzaj.
To też wszyscy kupują złoto. No tak.
Tak, tylko że <laughs> panie Stanisławie, oprócz złota, jeżeli by się chciał większą ilość, jest rejestrowany, więc takie, a były takie przypadki nawet,
No, zawsze i zawsze jest ryzyko, proszę pana. No, pan by chciał uzyskać jakieś absolutne gwarancje. Nie, takich absolutnych gwarancji nie ma.
właśnie chciałem się zapytać.
Wie pan, może nastąpić zmiana konwencji. Na czym polega zmiana konwencji? No na tym, że nawet najpotężniejszy bankier nie potrafi złapać w rękę kuli wystrzelonej w jego głowę. To jest zmiana konwencji, wie pan. Zupełnie co innego się zaczyna liczyć wtedy, no.
No tak, ale były już takie przypadki w historii, na przykład nawet w pięknych Stanach Zjednoczonych, że ludzie zostali zmuszeni do oddania posiadanych walorów po kursie w latach 30.
Było tak, w latach 30. rzeczywiście prezydent Roosevelt znacjonalizował zasoby złota w Stanach Zjednoczonych. Posiadanie złotych monet czy sztabek było przestępstwem. To prawda. No, ale to wie pan, no zawsze od czego mamy spryt, prawda? Jak, wie pan, co jeden człowiek chce zakryć, to drugi odkryje. I pomysłowość ludzka jest niewyczerpana. No zawsze można, wie pan, wyjechać na drugi koniec świata. I właśnie złoto ma tę zaletę, że wszędzie jest walutą, wszędzie. W odróżnieniu od pieniędzy papierowych. To nawiasem mówiąc znakomicie nam wyjaśnia mechanizm tego prawa Kopernika-Greshama. Ono mówi, że pieniądz gorszy wypiera pieniądz lepszy. Wielu ludziom to trudno zrozumieć. Dlaczego gorszy pieniądz lepszy wypiera? Ale to jedno pytanie wystarczy postawić, żeby każdy to zrozumiał. Co byście państwo zostawili sobie na czarną godzinę? Czy złoto, czy papierowe pieniądze? Oczywiście, że złoto. No to jak tak, to pozbywamy się gorszych pieniędzy, a te dobre to trzymamy <laughs> na czarną godzinę. To nie zawsze tam doczekamy czarnej godziny, jak to taka historia była, że w 1939 roku tam uchodźcy z Polski pojawili się we Francji. No i tam taki komitet był pomocy dla tych uchodźców.
No i przyszła jedna pani z pierścieniami złotymi na każdym palcu. I po zapomogę. A ten, co tam te zapomogi przydziela, mówi, proszę pani, pani z takimi pierścieniami tu po ten zasiłek, a ona mówi, te pierścienie są na czarną godzinę. A on mówi, to już jest czarna godzina.
Jakby jeszcze, no może też trochę jest z tematem stricte związane pytanie, panie Stanisławie, mianowicie no tak wygląda, że szykuje, to znaczy ja myślę, że on już trwa, konflikt, ale poważny konflikt na linii Ameryka, znaczy Stany Zjednoczone, Chiny. I teraz jak pana zdaniem mogłoby coś takiego wyglądać i jaka by była rola Polski, bo że jakąś rolę nam ktoś tam pisze, to raczej jest pewne.
Ale w czym? W konflikcie żadną rolę, wie pan, to my jesteśmy nasza chata z kraja.
W konflikcie tak.
Rzeczywiście wydaje mi się, że Stany Zjednoczone słusznie zresztą traktują Chiny jako potencjalnego przeciwnika, czy nawet nieprzyjaciela. A to z dwóch takich powodów tak uważam. Po pierwsze, w 1855 roku Amerykanie wymusili na Japonii pod groźbą armat otwarcie się na handel światowy. Japonia była państwem zacofanym, prawie na poziomie średniowiecznym. Przeżyli to Japończycy jako wielkie upokorzenie, ale właśnie zacisnęli zęby i w ciągu 50 lat potrafili z tej zacofanej Japonii zrobić nowoczesne państwo przemysłowe, które pokonało w wojnie mocarstwo europejskie, Rosję w wojnie japońskiej. Stany Zjednoczone w związku z tym w okresie międzywojennym, bo w czasie pierwszej wojny to Japonia była po właściwej stronie, ale na wszelki wypadek Stany Zjednoczone postanowiły ograniczać Japonii dostęp do źródeł surowcowych, żeby limitować jej możliwości rozwoju. Będziecie się rozwijać, ale tylko w takim tempie, na jakie my wam pozwolimy. Japończycy doskonale sobie z tego zdawali sprawę i doszli do wniosku, że muszą sobie wyrąbać drogę mieczem. No i stąd zaatakowali Pearl Harbor, licząc, że zniszczą amerykańską flotę Pacyfiku. Zanim ona tam się odbuduje, to 2 lata minie, to już oni się usadowią tam i niech ich ktoś spróbuje wykurzyć. Więc Chińczycy teraz pokazali, że są niezwykle dynamicznym narodem, zdolnym i dynamicznym. Chińczycy to w ogóle starzec wśród narodów. I kiedy W 2008 roku Stany Zjednoczone miały budżet wojskowy 620, przepraszam, miliardów dolarów, roczny budżet wojskowy. To była równowartość sumy budżetów wojskowych następnych 17 najlepiej uzbrojonych państw. Następnych 17 najlepiej uzbrojonych państw. Teraz Stany Zjednoczone mają prawie 800 miliardów dolarów budżetu wojskowego, ale to jest tylko równowartość 8 najlepiej uzbrojonych państw. Już tylko 8, nie 17. Same Chiny mają 250 miliardów dolarów budżetu wojskowego. Dla porównania Rosja tylko 60. Rosja tylko 60, a Chiny mają 250 miliardów i ponieważ w Chinach są inne ceny, to to można pomnożyć przez 1,5. Co z tego wynika? Ano, że przewaga amerykańska jeszcze jest, ale z roku na rok topnieje. W związku z tym, jeżeli Amerykanie chcą coś zrobić, to muszą to zrobić teraz, bo potem będzie coraz trudniej. Potem, no jest. Chińczycy na przykład, wie pan, na Morzu Południowochińskim budują sztuczne wyspy i zakładają tam lotniska dla strategicznych bombowców. Dlaczego na Morzu Południowochińskim? Otóż przez ten akwen przepływa 90 prawie procent światowego handlu. I kto kontroluje ten akwen, kontroluje wszystko, więc to rzeczywiście, a tu Polska jest daleko, to tam...
Ale samoloty przebazowano w razie czego w konflikcie na Bliski Wschód wróciły niedawno.
Wie pan, nie, więc proszę pana, więc dlatego właśnie, moim zdaniem, dlatego właśnie buduje się Centralny Port Komunikacyjny, który będzie miał 4 pasy startowe o długości 4 kilometrów każdy. To są pasy startowe przygotowane do przyjmowania najcięższych amerykańskich transportowców Lockheed Galaxy, które potrzebują 3,5 kilometra pasa startowego, a to będą 4-kilometrowe, 4 4-kilometrowe pasy, 200 kilometrów od granicy. No to tylko szkoda, że Polska za to musi zapłacić. To jakby Amerykanie za to zapłacili, to co innego. To właśnie na tym polega cała trudność. Proszę bardzo. Jeśli nie ma pytań, to bardzo Państwu dziękuję. A, jeszcze są, tak?
Jak nie ma, to ja zadam, to jest taki poza tematem już. Jeżeli, załóżmy, że Polska byłaby urządzona w myśl doktryny konserwatywno-liberalnej, wówczas byłby to kraj miodem i mlekiem płynący, prawda? Czy...
O, nie od razu, wie pan, ale tak.
No nie od razu, ale dobrze. <clears throat> I byłby to kraj atrakcyjny dla ludzi z zewnątrz. Czy nie powinno być w ogóle żadnych wiz, ponieważ ja znam tutaj pana tą opowieść o Katarach i się z tym zgadzam.
Natomiast czy nie bylibyśmy zagrożeni napływem ludzi obcych kultur, cywilizacji, no właśnie na przykład opartej na religii islamu, gdzie te jednostki nie stanowiłyby zagrożenia?
Wie pan, zawsze jest takie zagrożenie. Zawsze jest takie zagrożenie, tylko ono być może,
I moje pytanie, czy jakieś instrumenty byśmy mieli, żeby temu zapobiegać?
tylko ono może być albo większe, albo mniejsze. Ja pamiętam jeszcze z dawnych czasów, to znaczy z lat 70., jak to wyglądało we Francji. Otóż wtedy tam też byli Arabowie i Senegalczycy i to całkiem spore ilości tam na przedmieściach, zwłaszcza w drugim pokoleniu, ale oni, tak przynajmniej ci, z którymi ja się stykałem, to starali się zintegrować ze społeczeństwem francuskim. Wtedy jeszcze tak, teraz już nie. Teraz już nie. Co więcej, od czasu wymuszają na Francuzach, pogardzają nimi. Wymuszają na Francuzach socjal. Jak im tam brakuje forsy, to zaczynają podpalać samochody. Rząd tam mówi, o tutaj zrobię z nimi porządek, ale tam policja się boi tam wchodzić. W związku z tym, co? No podwyższa im socjal. I Francuzi biedni muszą na to zarobić, więc urządzają takie eunuchoidalne marsze przeciwko przemocy. A ci stoją na chodnikach i się śmieją. No tak, bo to przecież wiedzą, o co chodzi. Wie pan, państwo każde musi mieć zdolność obrony własnych granic. Jeżeli kogoś nie chce wpuścić, to powinno go nie wpuścić. O, ciekaw jestem, co teraz prezydent Trump zrobi. Bo narzędzia do obrony granic są. Karabin maszynowy każdego dogoni. Wie pan. A proszę pana, jeżeli ktoś, wie pan, forsuje wszystkie przeszkody, ostrzegamy go, że jak tu przejdzie tę czerwoną linię, to będziemy strzelać, to musimy wtedy strzelać. Bo inaczej, proszę pana, no on wtedy się przekona, że może nas lekceważyć i kary nie odebrać. No to koniec. To bardzo ciekawa jest tak już na koniec taka rozmowa cesarza Trajana z Pliniuszem Młodszym, który był gubernatorem Bitynii. Ten Pliniusz Młodszy był bardzo kulturalny człowiek, wykształcony. No i cesarz Trajan mniej więcej w 100 roku po Chrystusie, to w okolicach 100 roku po Chrystusie władzę sprawował. No i już wtedy chrześcijanie byli dosyć tacy tam rozpowszechnieni w Cesarstwie Rzymskim. No i Pliniusz pisze list do cesarza, że oni, powiada, no co mam z nimi robić? Bo no, Oni zresztą trochę się prowokacyjnie zachowywali, dlatego że byli przekonani, że powtórne przyjście Chrystusa nastąpi lada dzień. W związku z tym najpewniejszym środkiem zapewnienia sobie Królestwa Niebieskiego to była śmierć męczeńska, więc zachowywali się trochę prowokacyjnie wobec rzymskich władz. No i Pliniusz, który nie był żadnym okrutnikiem, pyta cesarza, co ma zrobić, więc cesarz mówi tak. Tu przynosi zaszczyt Trajanowi ta odpowiedź. Cesarz pisze tak. Specjalnie ich tam nie szukaj. Jak już ci włażą w oczy, no to musisz ich karać, żeby zachować, utrzymać powagę państwa rzymskiego, ale to tak bez okrucieństwa, jakiegoś tak w sposób umiarkowany. Natomiast mówi, absolutnie nie uwzględniaj donosów, bo mówi, anonimowe donosy to jest hańba naszych czasów. Jak to dzisiaj brzmi, prawda? Więc powinniśmy tak oddać sprawiedliwość tym starożytnym takiemu Trajanowi, że on uważał donosicielstwo za hańbę. Dzisiaj nikt tak nie uważa, więc to pokazuje, że wcale nie ma żadnego postępu moralnego na świecie. Szkoda, że ludzie nie czytają Biblii, a jak nawet czytają, to pod kątem takim eschatologicznym, a to Biblia to tam wszystko jest takie. Proszę? Tak, bardzo praktyczne rzeczy tam, nawet jak powieść szpiegowska jest tam, Księga Estery, to jest nic, tylko kryminał jeden. To tak, lepszy od tego, co tam piszą rozmaici autorzy. No i ten przypadek Józefa Egipskiego, tego od 7 lat chudych i pustych. Co zrobił Józef Egipski? No, został pierwszym ministrem faraona, jak mu wytłumaczył sny, tak jak się faraonowi podobało. I wprowadził, pod pretekstem, że będą lata chude, wprowadził dodatkowy podatek. I tu bardzo tam skrupulatnie ten biblijny autor odnotowuje, bardzo wysoki, 20% podatek zbożowy. Zakładam, że pobór tego podatku odbywał się rzetelnie, ale to wymagało całej armii rachmistrzów, którzy oszacowaliby zbiory u każdego chłopa i wymierzyli mu ten podatek rzetelnie, żeby no, nie za dużo, nie za mało, no trzeba, to mnóstwo ludzi musiało być. Cały aparat biurokratyczny, który oczywiście z tego się musiał utrzymać. Co więcej, ten podatek był w naturze, więc to zboże, no nie można było zwieźć go i rzucić tam na ziemię. No, trzeba było wybudować to pierwszy ten program interwencyjny, finansowy, fiskalny, wymagał natychmiastowego podjęcia następnego programu interwencyjnego, programu budowlanego, budowy magazynów i koszar dla wojska, które by tych magazynów pilnowało. Przecież zostawić magazyny bez ochrony, no to tam pierwsza noc i nie ma żadnego zboża, prawda?
Więc no to trzeba było, to też pociągało sobą koszty, nie tylko koszty, ale konieczność zatrudnienia siły roboczej, ludzi i zwierząt pociągowych, bo przecież te magazyny nie mogły być na drugim końcu państwa. Kto by to dowiózł przy tam ówczesnych środkach komunikacji? Musiały być gęsta sieć tych magazynów i koszar dla wojska. To gigantyczny program budowlany. I przesunięcie siły roboczej skąd? No z rolnictwa, bo <laughs> skąd by, z jakiej innej gałęzi, jak nie było przemysłu przecież wtedy jeszcze, z rolnictwa. Biorąc pod uwagę charakter rolnictwa egipskiego wtedy, że ono wymagało ogromnego nakładu pracy ludzkiej przy irygacji, utrzymywania kanałów i tak dalej, że ją odciągnęło tych ludzi do prac budowlanych, wożenia kamienia i tak dalej, no to nie miał kto kanałów pielęgnować. I wystarczyło kilka lat takiej polityki, żeby w Egipcie zapanował głód. I co wtedy Józef zrobił? To zboże, które odebrał za darmo, zaczął sprzedawać. Zaczął sprzedawać. I jak biblijny autor podaje, w pierwszym roku wszystkie pieniądze z całej ziemi egipskiej trafiły do skarbca faraona. Przejął cały kapitał finansowy. No a głód trwał nadal. To w następnym roku chłopi, żeby to zboże, które kiedyś oddali, mogli kupić, musieli zacząć wyprzedawać inwentarz. Jakoś ten rok przeżyli. W następnym roku głód trwał nadal, musieli wyprzedać ziemię. W ten sposób cała ziemia stała się własnością państwową. No i wreszcie w ostatnim roku za to zboże, które kiedyś musieli oddać jako w podatku, sami siebie sprzedali w niewolę. Zostali niewolnikami państwowymi. To jest pierwszy w historii literatury światowej opis tworzenia kołchozów. Kołchozów. Bo Józef utrzymał potem państwową ziemię i tych niewolników państwowych na gospodarstwach. I ciekawa rzecz, utrzymał od niewolników ten podatek 20%. Utrzymał. Także bardzo ostrożnie trzeba, wie pani, Wergiliusz w Eneidzie, czy nie, to już nie pamiętam, chyba nie Wergiliusz, Homer chyba pisze, Timeo Danaos et dona ferentes. Boję się Greków nawet jak przychodzą z darami. Otóż to <laughs> trzeba pamiętać, jak nasi umywani przywódcy chcą nam pomagać. Oni tak pragną naszego dobra, a tak niewiele nam już go zostało.
Proszę pani, z jednego powodu, bo Józef tego podatku nie wymierzył kapłanom. Tak, proszę przeczytać.